Czy jeśli ja jestem z Zakopanego, a wy z Trójmiasta, to mogę z wami trenować? Odległość przygotowania do triatlonu nie jest żadnym problemem. Mój pierwszy trener był z Sosnowca i nie stanowiło to żadnej bariery, ponieważ w zasadzie wszystkie kluczowe dane, jakie są ściągane z naszych treningów, są zapisane na zegarkach. Wszystkie dane z zegarka, z treningu lądują na aplikacji TrainingPeaks, gdzie widoczne są dla trenera wszystkie parametry, jakie miałeś podczas jego realizowania. Oczywiście niczego nie zastąpi kontakt osobisty, ale wizją naszą w Pro3 Teamie jest również zespół i bycie zespołem. Nie ograniczamy kontaktu z trenerem. Kontakt z nimi jest nieograniczony poprzez WhatsApp, poprzez aplikację TrainingPeaks. Tak więc ten element, który uznaliśmy za bardzo ważny, również funkcjonuje u nas na najwyższym poziomie. Odbierz 2 tygodnie treningów za 0 zł. Oferta ważna do końca maja. Link w bio.